Skandaliczny transparent izraelskich kibiców podczas meczu Raków Częstochowa Maccabi Haifa wywołał reakcję prezydenta Karola Nawrockiego. Kibice Maccabi wywiesili napis „Mordercy od 1939 roku”, co Nawrocki określił jako głupotę, której nie tłumaczą żadne słowa. Transparent obrażał pamięć o polskich ofiarach II wojny światowej, w tym 3 milionach Żydów. Incydent miał miejsce podczas trzeciej rundy eliminacji do Ligi Konferencji. Obecnie udział izraelskich drużyn w europejskich pucharach jest kontrowersyjny z powodu działań wojennych w strefie Gazy, które nasiliły się po ataku Hamasu w październiku 2023 roku. Konflikt doprowadził do śmierci ponad 60 tysięcy Palestyńczyków, w tym 18 tysięcy dzieci, co krytykują organizacje międzynarodowe, takie jak UNICEF.
Długi weekend nad polskim morzem przyciągnął tłumy turystów, co spowodowało chaos na plażach i w okolicach parkingów. W Sobieszewie, części Gdańska, plażowicze zajmują miejsca już o świcie, a na piasku i w wodzie panuje tłok. Kierowcy parkują wszędzie, nawet pod znakami zakazu, co prowadzi do awantur. Mimo wysokich cen, jak 100 zł za 4 zapiekanki, turyści nie rezygnują z wypoczynku. Dominika Pietrzak z Warszawy przyznała, że za pokój dwuosobowy na 4 noce zapłaciła 2100 zł, mimo niskiego standardu. Pogoda sprzyja plażowaniu, z temperaturami sięgającymi ponad 30 stopni, choć na Helu będzie nieco chłodniej.
Jurij Uszakow, doradca prezydenta Rosji, ujawnił szczegóły dotyczące spotkania Donalda Trumpa i Władimira Putina, które odbędzie się w Anchorage na Alasce. Rozpocznie się ono o godzinie 11:30 czasu lokalnego, czyli o 21:30 czasu polskiego, w amerykańskiej bazie wojskowej Elmendorf-Richardson. Spotkanie prezydentów rozpocznie się rozmową w cztery oczy, w obecności jedynie tłumaczy. W skład rosyjskiej delegacji wejdą m.in. Siergiej Ławrow i Jurij Uszakow, a negocjacje będą prowadzone według formuły 5 na 5. Głównym tematem rozmów będzie kryzys ukraiński, a także kwestie globalnego bezpieczeństwa i współpracy gospodarczej. Po rozmowie w cztery oczy prezydenci będą kontynuować negocjacje podczas roboczego śniadania. Kreml podkreśla symboliczne znaczenie miejsca spotkania, znajdującego się niedaleko cmentarza radzieckich lotników. Rosyjska delegacja opuści Stany Zjednoczone bezpośrednio po zakończeniu szczytu.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.